Hej, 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 z tej strony Docentus i witam w DoCity. Kolejny update'ik, dzisiaj nieco krótszy chyba film będzie, bo nie mam za dużo czasu na nagrywanie. Pokażę wam, co zrobiłem. Co zrobiłem? Zrobiłem tak. Tory wychodzące tutaj z portu. One tak, znaczy zależy mi na tym, żeby te tory też zbyt stromo do góry nie szły. One moim zdaniem i tak troszkę idą za stromo. W prawdziwym życiu pod to pociąg by nie podjechał, ale no dobra, no już niech będzie jak, jak jest. E, tutaj zrobiłem taki rozjazd. Chciałem to zrobić symetrycznie, ale kurczę, za cholerę mi to nie wychodziło. E, tutaj też starałem się taki w miarę łagodny podjazd zrobić do góry. I zobaczcie, to samo z tej strony. Zrobiłem fajny tunel. Także wygląda to całkiem, całkiem spoko. Nawet powiem wam, że gdybym wziął, e, może tak, nie to, tylko to i dał to na jakieś, jakieś drzewka gdzieniegdzie, albo e, gdzie te kamienie były. O, to pojedynczo jakieś kamyczki można położyć. To by to wyglądało całkiem, całkiem. E, no nieźle. Można tu robić właśnie takie pierdółki. Super, super. Ściągnąłem też, e, kolega mi tutaj podrzucił linki do pociągów takich, e, czyli nie te standardowe. Może będzie tu jechał jakiś pociąg, to zobaczycie. Także udało mi się zainstalować tam e, jakiś też jeden pociąg zwykły. Natomiast e, mam troszkę problem, bo tych modów za dużo zainstalowałem i coś mi się nie chcą dogrywać następne. Gra, grę mi wywala, podejrzewam, że mam za mało ramu. I zamówiłem sobie jeszcze osiem giga ramu. E, poczekajcie, może tak. Kurde, żona jakby się dowiedziała, to mnie zabiła, że tyle wydaje na tego YouTube'a. O, coś takiego można zrobić. Generalnie jeszcze sobie to wszystko tutaj e, będę, będę upiększał.
Ale patrzcie, jakie są możliwości fajne. Także wiecie, myślę, że jak będzie nowy RAM, to jeszcze więcej modów dowalimy. Chyba że to nie jest związane z ramem, ale jak mi się ładuje gra, to cały RAM, RAM zostaje połknięty. Czyli całe oś, a ja mam osiem giga tylko. Dobra, i moi drodzy, tak zastanawiałem się, co dzisiaj będziemy robić. I oczyszczalnia sobie działa. Natomiast wtedy, jak mieliśmy tutaj powódź, to była taka sytuacja, że śmieciary nie dojeżdżały tutaj do, do, do właśnie do tej oczyszczalni i nie zabierali, nie zabierali śmieci. No i po pewnym czasie brudna woda poszła do miasta i z populacji siedem tysięcy osiem zostało mi dwa tysiące. Teraz to troszkę tam już odżyło. Ludzie się z powrotem wprowadzili, ale to było masakra. Dobra. Yy, też się zastanawiałem nad tym, żeby tutaj zrobić jakąś taką większą drogę, szerszą, coś w tym stylu, ale myślę, że chyba nie będzie potrzeby, bo generalnie tak, mamy tutaj połączenie z autostradą i zrobimy to jeszcze w ten sposób, moi drodzy, że... Czy co? To na razie jeszcze tu wywalimy. Zrobimy może to w ten sposób. Gdzie jest ta moja droga? Czy to była ta? Może być. Że tu pojedziemy w dół. Przypuśćmy gdzieś dotąd. Ok, dajmy pauzę, żeby, żeby nie było. I tak. To usuniemy. Mhm. Dobra. I może weźmy tą terraformację terenu. Wyrównajmy tutaj mniej więcej do równego. I tą drogę połączymy sobie o, w ten sposób. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, ta droga tutaj chyba nie będzie potrzebna. Czyli to możemy zabrać. Natomiast tą włączymy tu w skrzyżowanie. A tą byśmy... Hmm, myślę, że Tymczasowo zrobimy to w ten sposób. I teraz yy, ta część tutaj zacznie być używana, bo generalnie cały ruch przebiega w tej chwili tutaj. Ja wiem, że też mówicie, żebym zrobił autobusy, pociągi i tak dalej, ale tu nie ma miasta, że nie będę miał korków. Na razie nie ma korków. Zobaczcie, widzicie tu jakiś korek? Nie ma tu żadnego korku. Łączę nawet, o. Zobaczcie, wszystko płynnie, ładnie działa. Także jak zaczną się korki, to trzeba będzie wtedy rozwiązywać e, sytuację z, e, z komunikacją miejską. Natomiast póki tego nie ma, to ja nie widzę najmniejszego sensu, bo później trzeba będzie i tak to przerobić wszystko, jak się korki zaczną. Dobra, czyli mamy coś takiego, to wszystko tu stąd zostanie zabrane. E... O, jedzie pociąg. Czekajcie, czekajcie. Czy to jest ten, co... Nie, to jest zwykły. To jest zwykły pociąg, ale on to fajnie do tunelu sobie wiedzie. Siuch. Siuch. I pojechał. Super sprawa. E, dobra. Co ja chcę dzisiaj zrobić? Dzisiaj chcę... E, ponieważ tak, mam taki zamysł, żeby gdzieś elektrownię w tym miejscu może walnąć. I teraz e, elektrownia taka, jaką będę chciał tutaj zrobić. Może to rozwalmy to. Zaraz wam powiem, dlaczego to rozwalam. Elektrownia, którą będę chciał tutaj zrobić, będzie taka, chciałbym, żeby taka najmniej zanieczyszczała. Nie jakaś taka węglowa, bo węglowa albo, bo to jest chyba na, na olej. Aha, naftowa. Ale, no nie, może naftową zrobimy, zobaczymy. Ale chcę zrobić taki cały kompleks tej elektrowni, żeby, nie wiem, może z dwie elektrownie, do tego jakieś pojemniki, po, pojemniki takie, wiecie, z, z olejem. Zróbmy może tak, to weźmiemy. Pokażę wam, jaki ja mam tutaj zamysł dzisiaj. Przypuśćmy, weźmy sobie gdzieś tam o, coś takiego. Zmieńmy tu mniej więcej tak, dajmy jeszcze to. I tutaj sobie będziemy równać. Coś w tym stylu. Dobra. Do tego jeszcze te kamienie wszystkie możemy zabrać. I te drzewa też, bo po co drzewa pod wodą mają być? Dobra. Kamyczki.
Dobra, to jest taka pierwsza rzecz, czyli tu będzie linia brzegowa. Gdzieś tu przechodziła będzie. Natomiast ta część, musimy to powiększyć troszkę i ja to powiększę pach, tym. No to zmniejszmy teraz. Zrobimy tak. Zrobimy... O cholerka, nie tak chciałem. Dobra. Zrobimy taką linię brzegową, która będzie sobie, sobie szła o gdzieś tak. Tak. Co wy o tym sądzicie? O, coś takiego. Może nawet jeszcze większe zrobić. I chcę tutaj też hub przeładowczy z- zrobić. Tylko nie wiem, czy mi się to wszystko zmieści. No dobra, jest niewiele lepiej, ale lepiej i tak to chciałem zrobić. Teraz, moi drodzy, kolejną rzeczą, którą będę chciał tu zrobić, to dać ten hub przeładowczy yy, statek i to był taki hub i tylko czy on, on gdzieś tutaj może być. Wiecie co? On ma w sobie yy, yy, linię kolejową. I pytanie brzmi tylko, czy, albo bardziej jak ja mam podłączyć tą linię kolejową, chyba że to zrobię w ten sposób. Aha. Może coś takiego. I, i, i to wywalę. Tak, i tym wrzucę, to połączę tutaj. I zobaczmy teraz, czy mi się to uda podłączyć. Przypuśćmy, o dobra, niech to się teraz tutaj, ho, ho, ho. Nie tak prosto. Nie tak prosto. Dobra, jeszcze raz to wyrzućmy i, i nawet to, i jeszcze raz musimy to zrobić. Bardzo dużo takich glitchy powstaje tutaj. No, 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 dotąd. I to teraz tu połączymy. Czy co? Dobra, najpierw zobaczmy, czy go postawimy po prostu. Hub przeładowczy. Oj, cholerka. On jest ogromny, kurde. Nie, musimy jeszcze tutaj nadłużyć tego. Także o, co najmniej tyle.
No dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie nam. Eee, nie to. To. Pójdźmy gdzieś. Cholerka. Dotąd i... No kurde. Coś tutaj za wysoko jest. Musimy terraformować. O, zobaczmy teraz. Kurdeż. Dobra, idzie prosto dotąd chociażby. Jest to sto osiemdziesiąt? Nie ma. Jest tu. Bum. Ok. I teraz to połączymy. I znowu terraformacja. Dobra, i teraz próbujemy. Jest! I, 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 i dotąd. Bum. Mhm. Mhm. No i zobaczmy, czy to dalej nam zadziała. Jeżeli ja wezmę teraz e, pociągi, będę chciał to podłączyć tu. Hmm. No niby to działa, nie? Ale ten mostek tutaj to mi się nie bardzo podoba. Spróbujmy inaczej. Dajmy, o, dotąd. O, i coś takiego. O, dużo ładniej, nie? Tylko kurde, znowu ten e, nierówny teren tutaj. To jest paskudne. Fe. Dobra, zróbmy to jeszcze raz. Patrzcie, to wszystko teraz kasuję. Nie ma tu żadnego problemu. Dajmy tutaj, zmniejszmy to. Wyrównajmy tutaj ten teren. No kurde, powinno być ok. I co jest? No jest lepiej, jest lepiej. Tutaj trzeba tylko jeszcze chyba. Jakoś w dole teraz jest. Ok, ja sobie nad tym na pewno popracuję. Eee, tak. Co się stało? A, rozumiem. Czas poleciał.
Tsunami, przyspieszmy. Mam bardzo duże zapotrzebowanie na... E, ło, jak to leci. Nieźle, nieźle. Czekajcie, zobaczymy. Aha, to wleci tu do tego. Powinno przynajmniej. Nie powinno podtopić mi samochodów. Tutaj wszystko podtopi. Jest okej. Nie było źle, nie? Dobrze, ten kanał to jest. To wyłapał. Tu jeszcze tsunami leci. <laughs> Fizyka wody. Genialne. Dobra, leci tutaj woda, tak. A co tu za dziura się zrobiła? O, może być to chłodziwo do elektrowni atomowej. <laughs> Aha, znowu coś tutaj. Problem ze śmieciami jest. Ale ten problem ze śmieciami jest też dlatego, że ja tutaj powoli chcę zamykać te śmie- śmietniki. Ale z-, chyba szybciej będę musiał gdzieś zrobić nowe, niż zamykać. I, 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 i tak naprawdę... Ale to już jutro, jak mówi jeden z youtuberów. Moi drodzy, no musicie wybaczyć, że taki e, dzisiaj... Sła... O kurde, co tu się dzieje? Ale daje. Ale to są bezpieczni, widzicie? O, elegancko. Tu przy... A co tak mało wody? Wszystko tutaj ładnie wyłapuje ten e, kanał. To wszystko było zaprojektowane, kurczę, od razu. Musicie mi wybaczyć ten bardzo mały progres, ale wolę wrzucić e, cokolwiek, żebyśmy się mogli zobaczyć, usłyszeć częściej niż, e, niż w ogóle nie wrzucać. Także z mojej strony tyle. Na razie. Pa, pa.